Mądrość Ojca Pio. 12 stycznia. Jak to możliwe, by źródło wody żywej, która wypływa z boskiego serca, miało znajdować się z dala od duszy, która pędzi ku niemu? Z radością zatem gaśmy nasze pragnienie w tym źródle i wciąż idźmy naprzód drogą boskiej miłości. Bądźmy jednak również pewni, że nasze dusze nigdy tu na ziemi nie osiągną zaspokojenia.